Niniejszy film poświęcony jest rozwojowi fizycznemu dzieci od urodzenia do 5 roku życia. Rozwój fizyczny jest to proces związany ze zmianami fizycznymi organizmu dziecka, takimi jak przyrost masy ciała, zmiana proporcji ciała, wydłużanie się kończyn. Ze wzrostem organizmu proporcjonalnie postępuje zwiększanie sprawności fizycznej dziecka. Dziecko świadomie kontroluje ruchy swojego ciała, utrzymuje równowagę, wykonuje coraz bardziej skomplikowane ćwiczenia fizyczne. Jego ręce stają się sprawniejsze, potrafi trzymać przedmioty i narzędzia, rozwija umiejętność pisania. Staje się coraz bardziej samodzielne, zaczyna samo jeść i pić, ubierać się, sygnalizuje potrzeby toaletowe. By zapewnić prawidłowy rozwój organizmu, należy zadbać o dostarczanie niezbędnych składników mineralnych i witamin koniecznych do prawidłowego wzrostu. Tym samym istotną kwestią jest kształtowanie właściwych nawyków żywieniowych, edukacja o zdrowej i zróżnicowanej diecie, która skutkuje w przyszłości podejmowaniem przez dzieci, a później ludzi dorosłych, właściwych wyborów żywieniowych. Mówiąc o rozwoju fizycznym dzieci, warto pamiętać, że każde dziecko stanowi odrębną indywidualność i jest jedyną w swoim rodzaju niepowtarzalną osobą. Co znaczy, że może rozwijać się pomijając wszystkie schematy książkowe i robić rzeczy znacznie wcześniej od swoich rówieśników. Zdarzają się też sytuacje, gdy dziecko rozwija się wolniej niż rówieśnicy, co jeszcze nie świadczy o problemach rozwojowych.
Rozwój fizyczny dzieci od urodzenia do 11 miesiąca życia. Dziecko w pierwszym miesiącu życia. Ma rączki i nóżki podkurczone, a dłonie zaciśnięte w piąstki. Nie potrafi jeszcze sztywno trzymać główki, więc należy ją podtrzymać, by nie uszkodzić delikatnego kręgosłupa. W pozycji na brzuchu unosi główkę i przez krótką chwilę utrzymuje ją w górze. Zaciska rączkę, gdy poczuje, że się ją dotyka.
Przy podciąganiu z pozycji leżącej na plecach nie potrafi usztywnić szyi, więc główka opada mu do tyłu. Dziecko w drugim i trzecim miesiącu życia. Leżąc prostuje rączki i nóżki. Opierając się na przedramionach, prostuje tułów i na krótko unosi głowę, która jeszcze się chwieje. Podnosi ręce i ogląda je, podtrzymując w zasięgu wzroku, po czym wkłada palce do buzi. Dziecko w trzecim miesiącu życia potrafi bawić się już zabawką, zawieszoną nad jego głową. Dziecko pomiędzy trzecim a piątym miesiącem życia. Leżąc na brzuszku potrafi wysoko unieść głowę, prostując łokcie. Trzyma już prosto głowę i siedzi z pomocą. W tym okresie mogą pojawić się pierwsze zęby. Ich oznaką jest ślinienie się i wkładanie rączek do buzi. Zaczyna poznawać różne zabawki i bada je. Potrząsa nimi i wkłada je sobie do ust. Leżąc na plecach potrafi obrócić się już na bok. Dziecko pomiędzy szóstym a dziewiątym miesiącem życia. Potrafi siedzieć samodzielnie, trzymając prosto plecy. Potrafi stanąć z pomocą na nóżkach. Jego ręce zaczynają być bardzo sprawne. Potrafi podnieść drobny przedmiot, używając palca wskazującego i kciuka. Potrafi samodzielnie pić z butelki. Dziecko pomiędzy 9. a 11 miesiącem życia. Zaczyna raczkować. Potrafi aktywnie bawić się zabawkami. Współpracuje podczas posiłku, otwierając szeroko buzię.
Pięciomiesięczne dziecko interesuje się światem. Potrafi unieść wysoko głowę i wesprzeć się na wyprostowanych rękach. Coraz aktywniej eksploruje świat zewnętrzny. Potrafi chwytać przedmioty, które go interesują. Dzieci w tym wieku szybko się męczą. Już po chwili aktywności muszą odpocząć, by za chwilę znów podjąć zabawę. Ela, odpoczywając, ssie palec. Ssanie kciuka w okresie niemowlęctwa jest całkowicie naturalne. Do około 5. miesiąca jest to odruch bezwarunkowy, umożliwiający dziecku jedzenie. Później jest to nawyk, który pomaga mu w stresujących sytuacjach, uspokaja go czy pomaga zasypiać.
Dzieci ssące palec są zaradne, same potrafią się uspokoić. Problem rozpoczyna się w momencie próby oduczenia ich tego nawyku. Często argumenty, smarowanie palca, próby przekupstwa, zakazy, nagrody nie działają. Jeśli twoje dziecko bardzo intensywnie ssie palec, jeśli jest to możliwe, spróbuj zastąpić go smoczkiem. Sześciomiesięczne dziecko zaczyna podnosić biodra do góry, przygotowując się do raczkowania. Wszystkie kroki milowe rozwoju okupione są frustracją i niemocą. Dzieci często pokazują swoje niezadowolenie związane z ograniczeniem motoryki własnego ciała. Sześciomiesięczne dziecko siedzi z pomocą. Reaguje na otoczenie z zainteresowaniem. Sprawnie chwyta, wodzi wzrokiem za zabawką. Sięga po przedmiot, który go interesuje, pochylając się do przodu. Dziecko bada zabawkę różnymi zmysłami. Ogląda ją, przekręca, kręci wiatraczkiem, aż w końcu próbuje włożyć sobie do buzi. Potrafi stać z pomocą. Siedmiomiesięczne dziecko sprawnie czołga się do zabawki. Bardzo swobodnie przekręca na boki. Jest kontaktowe, reaguje na swoje imię i jest w stanie zaklaskać na zawołanie. Dziesięciomiesięczne dziecko może zacząć raczkować.
Rozwój fizyczny dzieci od 8 do 20 miesiąca życia.
Chwyta sprawnie przedmioty. Próbuje nałożyć krążek na patyk. Bawiąc się klockami, uderza jednym o drugi. Zaczyna chodzić, początkowo trzymając się mebli lub z pomocą dorosłego, by w końcu zacząć sprawnie się przemieszczać. Chwyta kredkę całą dłonią i robi przypadkowe ślady na papierze. Zaczyna jeść samodzielnie, także łyżką.
12-miesięczne dziecko jest zwinne, szybkie i wszystkiego ciekawe. Eksploruje świat z zainteresowaniem. Jest uważnym obserwatorem, który kopiuje innych. Bada przedmioty, poddając je różnym próbom, włącznie z próbą sprawdzenia ich smaku i niekonwencjonalnego zastosowania. Siedzi samodzielnie, bawiąc się zabawkami. Dziecko na tym etapie rozwoju ma intensywną potrzebę testowania rzeczywistości. Uderza dwoma zabawkami o siebie, fascynując się dźwiękiem, jaki z siebie wydają. Kuca i wstaje bez problemu. Jest coraz bardziej zręczne. Potrafi włożyć palec w mały otwór, otworzyć drzwiczki auta, wiedząc, że znajdzie coś ciekawego w środku. Fascynuje je wkładanie i wyjmowanie rzeczy z pojemników. Zaczyna powtarzać pokazywane czynności. Próbuje nałożyć zabawki na patyk. Niepowodzenie sprawia, że traci szybko zainteresowanie i zmienia aktywność.
Rozwój fizyczny dzieci od 16 do 26 miesiąca życia. Dziecko zaczyna budować zbalansowane konstrukcje z klocków. Potrafi zejść po schodach na kolanach, idąc tyłem. Zaczyna mieć upodobania dotyczące jedzenia. Chce samodzielnie się już ubierać.
Dziecko jest bardzo mobilne. Potrafi wejść z pomocą dorosłego po schodach lub samodzielnie trzymając się poręczy. Bezpiecznie schodzi po schodach tyłem. Potrafi zbudować wolno stojącą wieżę z klocków, umiejętnie ją balansuje. Ma swoje upodobania żywnościowe, lubi próbować nowe potrawy. Pokazuje chęć pomocy przy ubieraniu się, choć wielokrotnie robi to po swojemu.
Chodu, Mańska, Baba.
A teraz drugą skarpetę załóż. Tylko na nogę.
Nie,
Rozwój fizyczny dzieci od 22 do 36 miesiąca życia. Potrafi szybko i sprawnie biegać. Kopie piłkę. Rysuje proste kształty, nadając im konkretne nazwy. Może pokazywać preferencje dominującej ręki. Trzyma długopis całą ręką. Jest coraz zaradniejsze. Potrafi jeść i pić samodzielnie. Komunikuje swoje potrzeby toaletowe.
Dzieci w tym okresie potrafią sprawnie kopać piłkę. Są też w stanie ją złapać. Wstają z pozycji siedzącej bez użycia rąk i utrzymują równowagę, schodząc ze stromej kładki czy schodów. Wspinają się i podciągają z asekuracją.
No i nóżkę wyżej postaw. Postaw wyżej nóżkę.
Trzymają narzędzie do pisania, używając całej dłoni i próbują pisać, robiąc coraz bardziej świadome ślady na papierze. Po 24 miesiącu życia prawdopodobnie jest czas na przeprowadzenie treningu nocnikowego. Kluczem do jego skutecznego przeprowadzenia jest określenie gotowości dziecka. Jeśli dziecko nie jest gotowe, zmuszanie go do siadania na nocnik jest dość ryzykowne i może spowodować, że nie będzie chciało w ogóle współpracować lub całkiem się zablokuje. A zrobiłeś siku do nocniczka?
Tak.
Zrobiłeś? Sprawdzimy? Chyba tam nic nie ma, Franek.
No tak.
Musisz chyba jeszcze posiedzieć chwilę, wiesz?
Tak.
Posiedzisz jeszcze chwilę?
No tak.
Po 30 miesiącu życia dzieci potrafią zakładać same buty bez sznurówek. Współpracują i pomagają przy ubieraniu się. Nie potrafią jeszcze zapiąć guzików czy zasunąć suwaka. Ale potrafią wspiąć się na wysokie schody, by umyć ręce.
Mam dwa mam. Właściwie. Jestem tutaj. Jestem tutaj.
Dzieci w tym okresie lubią bardzo pomagać i chętnie angażują się w domowe czynności, takie jak przygotowanie stołu przed posiłkiem czy nakrywanie do stołu.
Jestem Maja.
Dziecko potrafi samodzielnie jeść, korzysta ze sztućców, choć zdarza mu się nakładać jedzenie na nie rękami. Rozumie zagrożenie związane z gorącym posiłkiem, więc profilaktycznie dmucha na swoją łyżkę. Potrafi pić z kubeczka bez rozlewania.
I'm Mr. of Lollipop.
Rozwój fizyczny dzieci od 30 do 50 miesiąca życia. Dziecko jest już bardzo sprawne fizycznie. Potrafi używać jednoręcznych narzędzi, w tym nożyczek. Zaczyna świadomie robić ślady na papierze. Potrafi już kopiować litery. Dziecko samodzielnie się ubiera.
Dziecko pomiędzy 30 a 50 miesiącem życia porusza się swobodnie w bardzo różnorodny sposób. Chodzi, biega, turla się, robi koziołki, skacze na jednej nodze.
Potrafi kreślić linie i koła, używając całego swojego ciała. Potrafi złapać dużą piłkę i nią rzucić. Chodzi po schodach bez trzymania się poręczy. Obsługuje takie narzędzia jak nożyczki. Umie wyciąć zupełnie konkretny kształt. Trzyma prawidłowo długopis pomiędzy palcem wskazującym, kciukiem i palcem serdecznym. Zaczyna pisać. Jest w stanie nieporadnie skopiować literę. Na tym etapie rozwoju dzieci są bardzo samodzielne. Używają sztućców podczas posiłku, potrafią nalewać picie do kubka bez rozlewania. Potrafią się ubrać z pomocą, zasunąć kurtkę czy zapiąć guziki.
Rozwój fizyczny dzieci od 40 do 60 miesiąca życia. Dziecko skacze i ląduje bezpiecznie. Wspina się. Potrafi chodzić już po równoważni. Potrafi sprawnie pchać, kopać, rzucać i łapać obiekty. Potrafi przetransportować pełen kubek mleka z jednego miejsca do drugiego bez rozlania. Używa sprawnie narzędzi. Potrafi napisać już swoje imię. I je zdrowe jedzenie i rozumie potrzebę dostarczania różnych składników mineralnych do swojego organizmu.
Dziecko powyżej 40 miesiąca życia porusza się z pewnością w bardzo różnorodny sposób. Skacze przez obiekty, umie dopasować szybkość lub zmienić kierunek biegu, by ominąć przeszkody. Potrafi się wspinać, chodzić na równoważni bez pomocy.
Brawo!
Potrafi rozróżniać odległości między przedmiotami, celnie rzucać.
Brawo, potrafi, tak? Brawo, tak?
Brawo! Znowu trafił! Brawo!
Potrafi używać prostych narzędzi, by wpływać na materię. Robi to w sposób bezpieczny, wiedząc, że niektóre narzędzia mogą zranić. Dziecko potrafi trzymać prawidłowo długopis i pisać rozpoznawalne litery. Kopiuje litery, potrafi precyzyjnie obrysowywać kształty.
To jest O?
Niektóre dzieci są w stanie napisać swoje imię z pamięci. W tym okresie można stwierdzić, która ręka jest dominująca.